I bach, pracuje wtedy całe ciało, pośladki i ten, plecy, nie?
Barki też, nie? Czyli co zrobimy?
A to są moje te notatki z, z zajęć, z treningu.
Czekaj. Wiem, co zrobimy. Na koordynację zrobimy na bosu. Stanie na bosu. Niech się buja, stary.
Mogę przewrócić kartkę?
Tak. I jeszcze jakąś instrukcję obsługi poprosimy do tej rozpiski treningowej.
To jest trening e, cardio H I I T o wysokiej intensywności na bieżni.
Mhm.
Zaczynamy od pięciu minut lekkiego biegu delikatnego na bieżni, potem następuje minuta sprintu, następnie cztery minuty z optymalnym e, tempem i ilość jest powtarzana.
Mhm.
Na końcu rozciąganie i z czasem zostaje to zwiększone.
Mm, rozgrzewka pięć minut, sprint minuta, minuta, yy, półtorej.
Półtorej zwiększamy do półtorej do dwóch.
Noszenie w opacie hantelką, nie?
Tutaj pod koniec również zwiększamy tempo truchtu
W le- na łapce.
A teraz możemy schemat zobaczyć?
i zwiększamy cykle. I tutaj chodzi po prostu o to, że czas jest wydłużany od dwudziestu minut.
To jest,
To jest co innego.
to jest legenda dlatego? Aha, nie.
Nie, to jest co innego.
To, to, to nas interesuje.
To jest trening funkcjonalny, trening typu crossfit, mieszanka, połączenie treningu obwodowego z treningiem funkcjonalnym na takiej zasadzie. A tu jest jeszcze, jeszcze jest coś fajnego. Zasada trójkąta równobocznego, czyli że skupiamy się zarówno na wytrzymałości, na gibkości i na sile. Silne serce, płuca, właściwy metabolizm mięśni, podstawa. Nie pracujemy tylko i wyłącznie z ciężarami, ale skupiamy się na tych trzech aspektach.
To co to jest?
Tutaj jest z kolei trening na sto pompek. W jaki sposób yy, podczas tego treningu, jeżeli go będziemy systematycznie wykonywać, na samym końcu, żeby zrobić...
Co dwa dni wykonujemy trening sto pompek, czy codziennie?
E, nie, zaczynamy, zaczynamy sobie od ilości serii, tak, tydzień pierwszy, jedenaście, dwanaście, dziewięć, osiem i po tych czterech seriach wykonania tych pompek e, mamy siłę, żeby co najmniej zrobić ich trzynaście i potem z powrotem. Kolejny, kolejny tydzień, tak, liczba założeń szesnaście, siedemnaście, czternaście, czternaście i po nich najmniejsza ilość, jaką musimy wykonać, jest dwadzieścia i to się wszystko z czasem zwiększa i na samym końcu po sześciu tygodniach podchodzimy do treningu zrobienia za jednym razem sto pompek.
No nie, zaraz Igora to trzeba by było zrobić
A tu mamy jeszcze różne przykłady treningów. Crossfit, a to już jest taka komercja, tak.
W pierwszym dniu. No to powiemy, no to powiemy.
Physical training głównie z obciążeniem własnego ciała, wykroki z przeskokami, pompki, brzuszki, wyskoki na step, brzuszki z piłką, przysiady, bieg bokserski, skręty ud w podporze, głównie własne ciało pracuje, tak.
Ściąganie drążka szeroko jak Moim zdaniem wystarczy.
W sumie takie na, najpotrzebniejsze rzeczy.
E, moja koleżanka bardzo podobny tatuaż ma na plecach.
To jest akurat Klatka wielofunkcyjna w Perfect Gym. E, moje ulubione, jedno z moich ulubionych ćwiczeń u góry, u samej góry jest drabinka, także chodzimy sobie po, po drabince jak żołnierze.
Mhm.
Drążek.
Czyli schemat siłowni, konkretniej, konkretnej.
Dokładnie, tak, żeby wpasować po prostu dane ćwiczenia do obwodu.
I tu masz y, kolejność stacji, tak?
Tak, mniej więcej kolejnej stacji, ponieważ ludzie się gubią. Czasami dzielę sobie y, obwody na dwa obwody, czyli jeden obwód, drugi, potem na przykład tutaj zaczynają dziewczyny, tutaj faceci, następuje przejście. Po trzech, powiedzmy, obwodach po trzydzieści sekund i z powrotem jest zamienianie się.
Marker, już ci dam.
Dobra, Igor.